Pan tu też ma cuda na tym. O, tu mamy Thomas Bavaria. Ja już takie w domu mam. Nie taką misę, tylko taką większą. Piękne, to jest taki bardzo znany motyw. Und die?
Die kann ich für fünfzehn geben.
Die kostet fünfzehn, czyli piętnaście euro. A tu mamy taką piękną, ona to jest uszkod...
Die hat kleine, ein bisschen kleine Finger, ne?
Ja, ja, zajeść.
Nur.
Jest ne, y, to jest Dresden. To jest troszkę uszkodzona. No ale takie figurki przeważnie mają uszkodzenia jakieś.
zweihundertsechsundfünfzig Gigabyte. Ja, ja, Aber bitte aufpassen, der hat keinen Kratzer.
Romania.
Der hat gar keinen Kratzer.
Romania. Ta wygląda trochę jak Ladro, ale jest to Hungary. Nie. <laughs> Dankeschön. Pan mi pokazuje jeszcze jeden inny talerz, no ale talerz talerzowi nierówny.